Powstaje nowa playlista na kanale Miliony Monet. Autor będzie w niej umieszczał filmy ze świata komputerów, systemów operacyjnych, internetu i routerów. To miejsce stworzone z myślą o tych, którzy chcą lepiej zrozumieć cyfrowy świat.
Hej, cześć. Dzień dobry. <laughs> Witam wszystkich na nowej playliście. I tak jak mówiłem, <laughs> zresztą na tej zajawce, tak, a właściwie to mówiły postacie ze sztucznej inteligencji. No właśnie, przed chwilą je słyszeliście. No i tak, prawdą jest to, że ta playlista jest dzięki wspierającym, a więc jeżeli wspierasz kanał, dostajesz więcej treści, bo ja chętnie <laughs> siedzę wtedy przed komputerem, aby wam te treści nagrywać. No sorry, ale tak jest, tak jest. <laughs> Musi być jakaś marchewka, <laughs> wtedy jest ciekawiej. No dobra, słuchajcie, na Bobrowej Zatoce mówiłem jakiś czas temu, niedawno, o nowym programie. Teraz od 1 stycznia 2025 o nowym programie w Chinach dla dzieci i młodzieży. I ten nowy program, zresztą tak jak tutaj widzicie, od 6 lat będzie uczył dzieci i młodzież na każdym poziomie. Sztucznej inteligencji, robotyki, elektroniki, ogólnie komputeryzacji itd., itd. A co u nas? Zabrać uczniom smartfona. <laughs> Zabrać uczniom smartfona. Niech słucha nauczycielki. No i okej. Owszem, bo jak ma głupoty robić z tym smartfonem, no to lepiej niech słucha w klasycznym wydaniu. A dokąd zmierzamy? W moim głębokim przekonaniu donikąd. Donikąd. Dlaczego? Bo również chyba tylko w moim przekonaniu, no i w waszym, bo wy tutaj wiecie, o co chodzi. Po prostu ktoś robi porządek z nami, z naszymi dziećmi. Nie będę już wspominał, do czego te programy w Polsce służą. Rząd pilnuje na przykład, żeby wszyscy dostali swoje szczepionki. Tak, dzieci. Bardzo dużo, najwięcej. Pokazywałem mapy, gdzie w Polsce, w Bułgarii jest najwięcej. A gdzieś tam pojedynczo albo wcale. <laughs> Albo wcale. Dwie chyba we Francji. A w Polsce na wszystko. Jaki to świetny program. Chińczycy mają inne programy. I stąd ta playlista. Słuchajcie, ja w tej playliście najpierw, a więc się niech niektórzy ludzie nie zdziwią, bo przeniosę pewne filmy z mojego innego kanału, żeby też były tutaj tak zebrane, tak? Oczywiście nowe będą, ten jest nowy, za chwilę zaczynam już mówić. Słuchajcie, tutaj jeszcze jest fabryka robotyki w Chinach, z kanału to jest takiego chińskiego, gdzie roboty produkują inne roboty. Ściśle mówiąc, są to elastyczne koboty, jak tutaj piszą, tak, do współpracy z ludzkimi pracownikami.
Są bezpieczniejsze niż tradycyjne roboty przemysłowe, złożone z lżejszego materiału i zaokrąglonych krawędzi. Słuchajcie, to jest taka era, to jest taki czas. Roboty produkują roboty? Pewnie, że tak. Tylko w Polsce potrafi splajtować fabryka łożysk w Kraśniku, nie? Pod zarządem chińskim, bo w Chinach jest mnóstwo fabryk łożysk. Ale dobra. Uważam, o, tu jest ciekawe też. Dzieci w Chinach bawią się zaawansowanymi aplikacjami sprzężonymi przez telefon, na przykład z takim karabinkiem, gdzie trafienie jest potwierdzane przez aplikację i tak dalej. No, tak. Ciekawa sprawa też. Tutaj nowoczesne, naprawdę nowoczesne tablice zamiast tych z kredą, które są do dzisiaj, nie? W Polsce. Ale to są tablice, które wręcz generują różne zjawiska, bo za nim stoją ciekawe programy. No. A więc tak, tak jak mówię, przenoszę te rzeczy, więc za chwilę będą tutaj kilka będzie filmów z innego kanału. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, pojęcie komputera chciałbym wam przybliżyć, moją jakąś filozofię, a mianowicie taką, że uważam, że kupno komputerów dla dzieci, które było w poprzednim tam czasie, gdzie dzieci od czwartej klasy dostawały komputery, to jeszcze był za czasów PiSu ten program, teraz dla nauczyciela na przykład i tak dalej, ale dla ucznia, chodzi głównie o ucznia, jest nieporozumieniem. Uważam, że dzisiaj uczeń nie powinien dostać laptopa, tylko powinny szkoły być tak zaopatrzone, powinny, tak, żeby uczeń złożył sobie ten komputer sam, bo wtedy uczy się sprzętu, wtedy uczy się tego hardware'u. Bez tego danie mu gotowca niczego nie zmieni. I rząd doskonale o tym wiedział, w moim przekonaniu, bo to nie są tam, że ludzie tam są jacyś, nie wiem, idioci. Absolutnie nie. Danie komputera dziecku samo nic nie załatwi. Jeżeli jesteś rodzicem, dajesz dziecku laptopa, niczego tym nie załatwisz i nadal oglądasz Dlaczego ja na przykład w telewizji, no to będziesz za x lat wiedział, dlaczego ty masz przesrane. W moim przekonaniu oczywiście. Czemu to jest bardzo ważne? Powtarzam, bo to jest taka epoka. I teraz tak, uważam, że najwłaściwsze zajęcia dzieciak z mądrym rodzicem odbędzie w domu. Ktoś powie, ale ja nie mam pieniędzy. Trudno, nie interesuje to dzisiaj nikogo, naprawdę. Mnie to może interesować, ale nikogo nie interesuje. Dlatego będę tutaj starał się propagować rzeczy No, rzeczy, sposoby niekoniecznie drogie, tanie. Wiele rzeczy jest tylko reklamą. W następnych filmach o routerach będę mówił, dlaczego to jest reklama tak naprawdę w moim głębokim przekonaniu. Wiele, wiele umów na podłączenie internetu i tak dalej jest reklamą, a nie użytecznością, gdzie można zaoszczędzić. Natomiast ogólnie nie da się zaoszczędzić. I tak, złożenie komputera. Uważam, że jeżeli ktoś ma dziecko, powinien komputer z dzieckiem złożyć, a jeżeli ma, no to rozłożyć go i złożyć jeszcze raz. A jak czegoś nie wie, słuchajcie, to jest też dobra szkoła dla rodziców, żeby się dowiedzieli. A skąd? A z internetu. Słuchajcie, w internecie jest wszystko. Miliony publikacji, YouTube i nie tylko, i nie tylko, zasoby internetu jest już praktycznie dzisiaj wszystko. Jeżeli i dzisiaj pierwszy odcinek o tym, no nie będzie to może poradnik, będzie to wskazówka, jak złożyć taki komputer. Uważam, że jeżeli bardzo ogólne wskazówki, bardzo ogólne, bardzo szybko spróbuję przez to przejść. Jeżeli ktoś chce złożyć komputer, bo twierdzi, że rzeczywiście ja mogę mieć sporo racji z dzieciakiem, to powinien wybrać serię na tą chwilę AMD od tego producenta. Tak, dokładnie serię 13 i 14 generacji Intela należy pominąć, ponieważ firma mijała się z prawdą. Serię 13 i 14 generacji procesorów Intel to był Raptor Lake, nawet Raptor Lake, ten odświeżony refresh, były uznane za problematyczne. Nawet i nieważne, czy to po prostu mobilne wersje, czy takie, czy owakie. Główne problemy związane z tymi układami dotyczyły niestabilności działania, która wystąpi zawsze. Na początku nikt nie wie, może być dobrze i będzie dobrze, ale czy po roku, czy po półtora, czy po dwóch, w każdym bądź razie, no nie będę się nad tym tutaj dywagował, ja to mówię wszystko subiektywnie, to co ja uważam. A więc podczas na przykład dużego obciążenia w grach, w aplikacjach wymagających przetwarzania wysokiego, no to wtedy po prostu były, a więc AMD. I słuchajcie, jeżeli ktoś teraz chce kupić AMD, a nie chce wydać bardzo dużych pieniędzy, ale małych też nie, bo przestrzegam. Tutaj jest ogólne, ktoś się może, nie wiem, nie zgodzić, jego sprawa. Wszelkie na znanych portalach, na A na przykład, czy na OLX-ie, czy na Nie wiem, na przykład w sieciach jak MediaMarkt czy Media Expert, czy inne sieci. Tu nie chodzi mi o nazwy tych sieci handlowych, tylko o podejście. Gotowce to jest zło. Dla mnie. Subiektywna ocena. Kupujemy podzespoły, bo to jest jedyna szansa, żeby dziecko zobaczyło, co jest w środku. Na laptopie tego nie zobaczy. Mało tego. Sieciowe komputery, nie mówię, że zawsze, ale bardzo często tam idzie, żeby jak najwięcej zarobić. Wiadomo, wiadomo. A więc, ale cena końcowa, żeby była no, jak najbardziej umiarkowana, prawda? Najczęściej na czym się oszczędza? Na słabszych, tak powiem ogólnie, bardzo płytach głównych. Tak, oszczędności zaczynają się od płyt głównych. Często obudowa jest bardzo ładna, gdzie obudowa jest nieważna. Dawniej, dawniej, dawniej Małgosia, jak patrzyła na samochód, jak był taki wypucowany, ładny, mówiła, jaki ładny samochód, chciałabym go kupić. A tak naprawdę to nie jest ważne. To nie jest ważne. To jest tak samo, jakby spojrzeć na Małgosię i ocenić, ojej, jakie ty masz fajne, jak ty fajnie wyglądasz, prawda? Jak jesteś wyczesana, jak dużo silikonu, jak świetny make-up i tak dalej, i tak dalej. Tak? Jaki masz fajny, permanentny makijaż. Nie, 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 nie idźmy tą drogą. W tym odcinku, słuchajcie, przelecę się troszeczkę. Na przykład ten stary, AM, już stary właściwie, AMD Ryzen 5 5606, rdzeń 12 wątków, to jest absolutne minimum dzisiaj. Dobra, dobra płyta główna, a więc tak, płyty i płyty główne. Polecam. Jestem właśnie na Allegro, ale mówię, tu nie jest nic z reklamy. Nie jest nic z reklamy. A więc wybieramy AMD Socket AM5. AM5 to jest taki już, powiedzmy, z większą przyszłością troszeczkę, ale jeżeli ktoś chce zaoszczędzić, jeszcze można by się skusić na AM4 nawet. Czemu nie? I na Boga, ATX-owe. Nie idźmy w mini, w mikro ATX, ponieważ wszystko będzie bardzo, no chyba że ktoś naprawdę mieszka w kawalerce 20 m2 i naprawdę na podłodze nie ma miejsca, ponieważ łatwo można wytłumaczyć, wszystko jest na wierzchu, płyta jest większych rozmiarów i fajnie można z dzieciakiem przeanalizować budowę tej płyty, co, gdzie, żeby manualnie wiedział. Jestem dla podstawki pod procesor AM5, a więc te ceny są, widzicie, 650 i tak dalej, ale Aha, no jaka? MSI jest moją ulubioną marką tajwańską. MSI, tak, może być Asus, może troszeczkę mniej. Asus chyba swoje szczyty ma już za sobą popularności, ale oczywiście Gigabyte, markowa płyta główna, a więc jak najbardziej MSI, Gigabyte'a, czemu nie? No niech będzie ten Asus, z ASRockiem bym polemizował. Wolałbym nie, wolałbym, nawet bym powiedział bardzo nie. A inne pomniejsze niekoniecznie, niekoniecznie. Podstawa to jest płyta główna. Trzymałbym się tych marek z uwzględnieniem MSI i Gigabyte'a w tej kolejności. A jeżeli ktoś chce składać na jeszcze tym sokecie, który tak naprawdę już wychodzi, AM4, ale na dzień dzisiejszy może dużo taniej, bo za 200 na przykład tutaj 29 jest MSI, płyta, no weźmy z ATX-ową, tak, to jak mówiłem, bo to była mniejsza ATX-owa. No na przykład tutaj poprzedni chipset B450, mówię, bo to jest na poprzednią podstawkę, poprzedni chipset, nie B550, ale już za 185 zł może kupić i będzie mu to chodzić fajnie nadal. Nadal. Dobra, to nie jest poradnik teraz. To nie jest poradnik, bo do tego by trzeba było dobrać procesory i tak dalej. Zasilacz, który jest co najmniej, absolutnie co najmniej ma certyfikat brąz. Tam są trzy certyfikaty, brąz, silver i gold. Chodzi o stosunek mocy pobranej mocy. Chociaż ona będzie po 230 V, a wysłana po różnych napięciach 5 V, 12 i tak dalej, ale po niższych napięciach, ale zasilacz bierze sam stratę, tak, ma stratę na tym, że obniża napięcie i tak dalej. I te certyfikaty brąz, silver i gold mówią o tym, które mają, a poza tymi po prostu się nie kupuje, a w sieciach właśnie kupicie taki zasilacz. Nie mówię, że zawsze, ale jeżeli nie będzie pisać specyfikacji, bo jak co, to oni się chwalą, jak mają coś lepszego. Także można się naciąć i tak naprawdę większość ludzi kupuje tak naprawdę szmelc jakiś, w moim przekonaniu. Po prostu szmelc, produkt krótkotrwały ma być na gwarancji, a później z wystrzelonymi kondensatorami będą się tylko bujać, ale może o to chodzi. Natomiast w moim tutaj przekazie chcę zwrócić na parę rzeczy uwagę. Tutaj mamy, no właśnie, B550 GB, już mamy 430. Jak się chciało mieć dzieci, jak się chce rozwijać w epoce cyfrowej, trzeba zacząć od komputera, nie od laptopa. Dobrze.
Więc na dzisiaj to tyle tutaj o sprzęcie. Tutaj jest już na stronie pcelite.pl Intel prezentuje procesory Arrow Lake. Tu już jest 15. generacja. Słuchajcie, to jest na razie wielki znak zapytania. Wszyscy mają nadzieję, że ta seria uratuje Intela. Być może tak będzie, być może tak będzie. W moim przekonaniu Intel już odrobił lekcję i poszedł nareszcie dobrą drogą. Dobrą drogą. Jeszcze dwa zdania o laptopach. Jeżeli ktoś bardzo chce się uprzeć albo powie, ja już składałem z dzieciakami i tak dalej, żona ma laptopa, a ona tam nie wnika, no ale ja bym sobie chciał kupić. Jest również ciekawa rzecz. Jest ciekawa rzecz o systemach. O systemach. Nie będę przypominał, że z dzieciakami trzeba przerabiać tematykę. Czym jest BIOS, czym są systemy operacyjne. Kupno nowego komputera Blaszaka jest zdecydowanie niesamowitą okazją do przetestowania po składaniu tym wszystkim, po omawianiu podzespołów. Jest momentem, w którym należy omówić BIOS, omówić tak, systemy operacyjne, zainstalować nie tylko Windows, jakąś dystrybucję Linuxa, jedną, drugą, trzecią, zobaczyć, dać mu coś więcej niż tylko Instagram, czy jakieś tam inne rzeczy, TikToki i tak dalej. Ogólnie bardzo, o co mi tu chodzi na laptopach? Dla przykładu, słuchajcie, mamy system operacyjny. Najczęściej mama z tatą, no cóż, idą i kupują z systemem operacyjnym, a pani sprzedawczyni mówi, tak, on już ma system, a jaki? A11 Pro, super fajny i tak dalej. Nie, uważam, że należy kupić, powinno się przynajmniej rozpatrzyć, czy nie warto kupić brak systemu i zaznaczyć tą zakładkę, system operacyjny, brak systemu i nie kupować. To nie jest to, że ja na Allegro tutaj namawiam, tylko po prostu jest to platforma, na której ludzie kupują i tyle. Innej tego typu nie ma, więc dlatego ten przykład leci, ale nie kupować systemu operacyjnym. Kupić brak systemu. Sprzęt będzie dużo tańszy, lepszy w danych pieniądzach za to i na przykład, czy to gigabajta na przykład tutaj, może być fajny również MSI, jak gdybyście dostali i na nim zainstalować sobie system. Dopiero samemu, żeby, o co tu chodzi? O to, żeby przeszło przez ręce. Nie wiecie jak dłubać, siedzieć zamiast przed telewizorem oglądać, kto tam co powiedział z polityków.
Zająć się sobą, zająć się dziećmi, to jest piękna rzecz. Piękna rzecz. Grzebanie w systemie <laughs> operacyjnym, instalacja, poznawanie tego, słuchajcie. No to są różne, bo to nie jest według ceny, prawda? Ale laptop bez systemu. Jak się do tego zabrać? Zasoby internetu. A system też nie namawiam na to, ale to jest absolutnie legalny sposób. Zobaczcie, kupując laptopa, kilkaset złotych płacimy za system operacyjny. Podczas gdy są odpowiednie przepisy, ja tu nic nie mówię o piractwie, Unii Europejskiej, a zwłaszcza teraz jeszcze na tym wałku, konflikcie z Trumpem, to jest jeszcze bardziej, bo Windows jest amerykańskim systemem, wiadomo. Można kupić klucz za 15-20 złotych. I to nie będzie, słuchajcie, piractwo żadne. Absolutnie nie. Mówię, nie reklamuję tych stron. Tanie klucze Windows. Po ile? Po 19,90 na przykład, po 20, 25 zł. Podstawa prawna i to cały czas obowiązuje. Na podstawie postanowienia Trybunału Europejskiego z dnia tam 3 lipiec 2012 sprzedaż oprogramowania jest dozwolona również bez fizycznego transportu nośnika danych. Klucze licencji mogą być przesłane elektronicznie, a sprzedaż niewykorzystanych licencji na oprogramowanie i ponowne przypisywanie ponowne używanych licencji jest legalne. Czyli na przykład jeżeli ktoś sprzedaje licencję dla laptopów, które idą do kasacji, idą pod wielkie walce stalowe, z hartowanej stali są miażdżone i tak dalej, a te licencje odzyskuje i z powrotem wprowadza na terenie Unii Europejskiej, to jest dozwolone. To jest dozwolone. Przeczytajcie sobie po prostu tutaj prawa autorskie, wszystko, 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 wszystko. Tutaj jest napisane. Podstawa prawna. Powtarzam, to nie jest piractwo. To jest ponowne wykorzystanie. I można taki klucz kupić naprawdę, naprawdę za bardzo małe pieniądze, ale najcenniejsze to nie będzie te 300 zł czy tam ileś w kieszeni, czy 400. Tylko to będzie nauka, jak ten system wprowadzić, bo ten system zaraz pasowałoby odinstalować. Tak, odinstalować. I na przykład zainstalować sobie distro Linux Mint wersja 22.1 albo Ubuntu, albo coś innego. Albo tą Fedorę, słuchajcie, na której Unia chce robić system unijny dla urzędów. Zaznajomi się dzieciak, większy, starszy, mniejszy, niech główkuje, niech rozkminia, będzie miał problemy z czymś, niech to też dochodzi do tego. Wtedy jest prawdziwa nauka. I żal tylko, już ostatnie zdanie, że polska szkoła nie ma takich pracowni komputerowych, które by przerabiały, które nie mówiłyby, hej, wyłącz tego laptopa, smartfona i tak dalej, i tak dalej. Tylko powinny mieć właśnie zajęcia, gdzie Pani czy pan mówi, hej, dzisiaj będziemy montować chociażby nawet jeden PC, nie wiem, na małą grupę, bo to też trzeba na przykład na 5 osób zajęcia inaczej zrobić w ciągu dnia, tu o tej godzinie, tu o tej, tu o tej, żeby cała klasa miała do tego dostęp i w malutkich grupach po 5, 6 maksymalnie osób składać i rozkładać tego laptopa i tak dalej, i tak dalej. Przez cały rok szkolny dzieciaki wyszłyby z ogromną wiedzą praktyczną do tych czasów. Na dzisiaj to wszystko. Hej, cześć!